Masz problem lub pomysł na ciekawy materiał? Pozostaw go w całkowicie anonimowym formularzu. Dołącz do społeczności, dzięki czemu otrzymasz porcję dodatkowych wiadomości w każdą niedzielę o siedemnastej w postaci maila ode mnie. W zamian otrzymasz ciekawego e-booka. Adresy formularzy znajdziesz pod filmem. Jeżeli ta lekcja będzie dla Ciebie wartościowa, będę wdzięczny za pozostawienie komentarza oraz łapki w górę, co zwiększy zasięg kanału. A tymczasem cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Marczak i w dzisiejszej lekcji, kontynuując tematykę związaną z Group Policy Object, czyli z G P O, chciałbym przedstawić konfigurację, która pomoże w sposób globalny i automatyczny wyłączyć konto Guest, czyli konto użytkownika, e, który co prawda nie ma wielu uprawnień, natomiast jego konto powinno być domyślnie wyłączone. Jeżeli w organizacji tak nie jest, e, przy pomocy Group Policy Object można to bardzo szybko zmienić. W tej lekcji wykorzystam dwie maszyny wirtualne. Maszynę klient dwa, e, która działa pod Windows dziesięć oraz D C jeden, który jest kontrolerem domeny i będzie w stanie pomóc w konfiguracji, czyli po jego stronie ta konfiguracja zostanie wykonana, natomiast klient dwa tą konfigurację pobierze przy pomocy G P Update Force, e, tak ażeby to konto zostało wyłączone. Jeżeli chodzi o maszynę klient dwa, czyli Windows dziesięć, po przejściu do Computer Management, Local Users and Groups i w kontenerze Users znajduje się konto użytkownika Guest. Teoretycznie ono powinno być domyślnie wyłączone, natomiast czasami zdarza się, że te konta służą do logowania osób z zewnątrz organizacji, ażeby dostać się do konkretnych zasobów. Ja to konto w tym momencie mam uruchomione, czyli nie jest ono wyłączone, można się na nie zalogować, ma założone, e, hasło. Natomiast chcę, ażeby na koniec tej konfiguracji pojawiła się strzałka, tak jak przy default account, ażeby to konto, e, zostało wyłączone. E, w jaki sposób taką konfigurację przeprowadzić? Oczywiście na D C jeden, czyli na kontrolerze domeny, należy uruchomić Group Policy Management, przejść do domeny i w kontenerze Group Policy Object utworzyć nową konfigurację. Klikając prawym na Group Policy Object New, ja nazwę ją Disable Guest Account. Oczywiście należy przeprowadzić konfigurację, więc klikam Edit. Samą konfigurację należy wykonać w Computer Configuration, Policies, Windows Settings, Security Settings i w Local Policies należy przejść do Security Options. Pojawia się cała lista możliwości, natomiast dla zablokowania, e, konta Guest należy kliknąć Accounts, Guest Account Status, uruchomić tą zasadę i pozostawić opcję Disable. Klikam, klikam OK. Oczywiście ta konfiguracja działa dla Authenticated Users, więc na maszynie Windows dziesięć należy być zalogowanym na konto domenowe, które taką grupę ma, do takiej grupy jest dodane. Zaznaczę oczywiście opcję, to ustawienie dotyczyło całej domeny, więc klikam na nazwę domeny, link to existing Group Policy Object, zaznaczam tą konfigurację Disable Guest Account, jest ona przypięta. Wracam na maszynę klient dwa. Po konfiguracji i przejściu na użytkownika, który będzie zalogowany na maszynę klient dwa, należy wykonać polecenie G P Update Force i zobaczymy, czy ta konfiguracja zmieni konto użytkownika Guest na Disable. Jak widzisz, po odświeżeniu konto użytkownika Guest jest nieaktywne, dzięki czemu nikt nie będzie mógł się na nie zalogować i zostanie również podniesione bezpieczeństwo całej organizacji, ponieważ kolejna luka została zabezpieczona i to konto zostało wyłączone. Także w tej krótkiej lekcji to tyle. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam Cię na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.